Yy, tak, włączyło się, włączyło się, dzień dobry. Znaczy, yy, no już się włączyło, włączyło się. Dobra, ej, włączyło się.
Siemano widzowie, ja gram tutaj z Wiktorem, na mnie mówcie Kuba. Lajkujcie, subskrybujcie kanał. No i to tyle.
No i... No złamałeś zasady, że ja tutaj nie proszę.
Wiktor, gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj. Dobra. Tak, sprawdzę.
Czyli?
Tutaj jestem. Sprawdzę, czy statek to nie.
A, choinka. Choineczki.
Chodź, chodź, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, w...
Widzowie, ja nie ogarniam tej gry. Totalnie, na, normalnie zaraz będziemy w Noob Arm zagrać musieli.
A, a, a gdzie jest ten tam?
Cholera, Wiktor, gdzie ty jesteś?
A tam jest taki jest przycisk Toship, Toship.
Gdzie?
Matko.
Ja tutaj nic nie rozumiem.
Dobra.
Łamatko, ja to głąb jestem, widzowie, naprawdę, bo ten Wiktor to nie wyrozumiały.
Ech. Dobra, gdzie ty jesteś?
Wiktor, no gdzie ty jesteś? Wyjdź z tej...
Tutaj i teraz tak.
Tutaj, Wiktor, dobrze.
Masz, masz tutaj wejść. Masz wejść to, tam jest napisane Toship, ta, to jest napisane Toship i potem w to, w to wejdziemy.
Ruchy jak
Logiczne? W ogóle popatrz, jakie tęczowe głupie flagi. Ej, dobra. Chodźmy wszyscy do stajenki. Do Toship, Toship, Toship. Tutaj jest Toship.
do Jezusa i Panienki.
Toship, Toship.
Jakoś nie widzę.
To, Toship. Ale, ale teraz ci mówię naprawdę, matko.
A gdzie to jest?
E, przed tobą.
O, jeden.
O tak, dzień dobry. To jesteśmy teraz na katastrofie. To, to jest...
Ja nieraz będę roz... Nie mieszał tak. Choinka jak na wstecz nie ma.
Jak coś, to, to na lewej stronie... Na lewej...
Dlaczego te ludzie się tak tytą jak kopary?
Nie wiem, ale wiem, że teraz to będzie jakby testowe, ponieważ...
Czyli my mamy...
Teraz mamy przetrwać i jak coś, to...
Aha, dobrze.
Jak coś, to...
Choinka, no.
W lewym, w lewym, w lewym rogu ma, znaczy w le, na lewo masz taki coś jak cza, czaszka, jak to włącz, ponieważ to sprawia, sprawia, że możesz umrzeć.
Jak to wkurzę.
Logiczne? Tak, słyszysz?
Yy, ale ja w lewy.
Tak, w lewym to takie, takie, takie yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Yy, tu mam aha.
Siedem przycisków i tam jest czasz, czaszka i to kliknij. Jak coś, to to jest taki, no...
Jakich siedem przycisków, choinka.
No mówiłem ci, że no siedem przycisków.
Kliknąłem re replay.
Replay, czyli
Jakie siedem przycisków do choroby niby?
normalne.
Ty chory jesteś.
W lewym y, dolnym rogu.
Nie.
Dobra, że widzowie, ja z tym Wiktorem to nie mogę po prostu.
W lewym gór, górnym rogu. Proste.
No to choinka ja jakoś nie.
No to w takim razie, że kończymy filmik.
A która, która prawa?
W lewa, lewa to jest ta...
Lewym górnym czy dolnym?
Dolnym powiedziałem, dolnym. Opie. Małolorny.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to mam siedem przycisków i co mam kliknąć?
No i tam jest taka czasz, czaszka, czaszka, czaszka.
Tak.
No to kliknij. Więc to, to sprawi, że jesteś nieśmier-, znaczy jesteś śmiertelny.
No. Dobrze, na czerwono się zaznacza, no i co?
Tak, no to, no to sprawi, że teraz um, możesz...
Kiedy Wiktor jesteś, bo mnie zaraz pyknie. To, to cholipki, no. Z tobą to nie można normalnie pracować. A Lipka, Wiktor, bo tu się woda dostaje.
No to tak, jak pamiętaj, że to jest testowe, potem będziemy...
Gdzie ty, Wiktor, do choroby jesteś? Nie, ja, ja się zaraz zabijam i już nie kręcę z tobą odcinków.
Jak coś, to...
Nie.
Yy, dobra.
Bo ty jesteś za głupi.
No to jak chcesz, tak, tak, to... Tak, chcesz nagrywać czy nie?
Ale ja nie, to jest równa gra.
Jakbyś wiedział, to ty nawet nie, nie wiesz, o co chodzi w tej grze. Yy, chce, chyba, że chcesz grać w pierwszy raz.
To też widzowie, ale bardziej on nie wie, jak ja się zachowuję w domu, jak szympans. Albo jak małpa w domu.
Jak coś, to yy, masz po, po prostu, yy, no to gramy w inną grę, czy nie?
Tak gramy w inną grę, bo to tak tragedia jest. Ogólnie widzowie, jestem chłopakiem, ale mówię jak baba. Dobra, teraz już mówię normalnym głosem, nie?
Yy, jak coś, to, jak,
No, ale ja wolę takie mówić, widzowie, no.
jak coś, to chcesz, żebym to...
Dobra, teraz robię coś śmiesznego.
No to gramy w inną grę i wszystko. Gramy w inną grę. Wyłączam nagrywanie, bo jeszcze jest jakieś głupie.